Nawet u takich bogobojnych katolików zaufanie do kleru spada i myślę, że teraz jest czas i oni to robią, żeby wziąć do ręki Pismo Święte i samemu sprawdzić, kto ma rację. Ksiądz, nauka katolicka, mój proboszcz, czy może ci protestanci, co mówią, że zbawienie jest za darmo, nie trzeba płacić, nie trzeba chodzić do kościoła, nie trzeba żadnych sakramentów. Trzeba osobiście powiedzieć Jezusowi tak, bo nawet nie trzeba szukać Jezusa gdzieś, wiecie, w sanktuarium maryjnym na górze Świętej Lipki, czy nie wiadomo gdzie. Bo Jezus powiedział, o tu, właśnie jak zaczniesz czytać, to natrafisz na ten fragment pod koniec. Oto stoję u twoich drzwi i kołaczę. Czyli Jezus przychodzi i cały czas łomocze, chce wejść do twojego serca, nie? Czy nie musisz go nigdzie szukać. Jezus już mówi, oto stoję u drzwi i kołaczę u twoich drzwi. Jeśli kto, ktokolwiek, czyli ty, posłyszy mój głos i drzwi otworzy, co Jezus mówi? A może wejdę, albo i nie będę, będzie, jak górala, co pytają, będzie padać, czy nie będzie, nie? Obiecuję, sam Bóg Wszechmogący, tobie obiecuję, wejdę do ciebie i będę z tobą imprezował. Chcesz albo nie, to jest twój wybór.